Każdego dnia setki pociągów przecinają Polskę wszerz i wzdłuż. Wożą pasażerów do pracy, na uczelnię, na wakacje i czasem też tam, gdzie wcale nie planowali pojechać, bo akurat ktoś źle sprawdził rozkład albo zasnął na turbo wygodnych dermowych fotelach i przy okazji spalił sobie podeszwę na grzejniku. W tym filmie będzie mowa o elektrycznych zespołach trakcyjnych, które można w zasadzie porównać tak jakby do autobusów na torach. Ale nie w takim sensie. Na polskich torach E Z-y dzielą się na dwa światy. Pierwszy to jednostki z Pafawagu, weterani z czasów pamiętający jeszcze głęboką komunę. Solidne, proste i choć mają swoje lata, wciąż sobie dają radę. Drugie to nowoczesne pojazdy, szybkie, klimatyzowane z L E D-ami i komputerami pokładowymi. Komfortowe, przynajmniej dopóki klimatyzacja działa, bo okna sobie w nich porządnie nie otworzysz. Stare czy nowe, oba mają ten sam cel, dowieźć cię z punktu A do punktu B, choć każdy robi to w swoim stylu i w swoim tempie. Ale zanim zaczniemy porównywać te stalowe weterany i błyszczące nowości, najpierw ustalmy, czym właściwie jest elektryczny zespół trakcyjny. Najprościej mówiąc, to taki pociąg, który ma wszystko w sobie i nie potrzebuje lokomotywy. Silnik, kabinę maszynisty, miejsca dla pasażerów, wszystko ma w jednym zestawie. A maszynista siedzi w kabinie na jednym końcu, a jeśli trzeba jechać w drugą stronę, po prostu przechodzi na drugi koniec pociągu. Żadnego obracania i żadnego przepinania. Dzięki napędowi rozłożonemu w kilku miejscach, E Z-y przyspieszają sprawniej niż klasyczne pociągi z lokomotywą, która ciągnie za sobą sznur wagonów, oraz sprawniej hamują ze względu na mniejszą masę. W praktyce daje to ogromną przewagę na trasach z częstymi przystankami. Szybkie ruszenie, sprawne hamowanie i mniej strat cennego czasu na stacjach. I właśnie dlatego na liniach podmiejskich E Z-y to królowie torów. No dobrze, teorię mamy odhaczoną. Przyjrzyjmy się teraz samym elektrycznym zespołom trakcyjnym, ich różnym typom, historiom i temu, co je wyróżnia. E W pięćdziesiąt jeden. Pierwszy elektryczny zespół trakcyjny na polskich torach, skonstruowany w drugiej połowie lat trzydziestych, specjalnie dla warszawskiego węzła kolejowego. Tamci mądrzy inżynierowie wymyślili wtedy coś takiego jak tunele kolejowe. Problem w tym, że jeśli w taki tunel wpakujesz parowóz, których wtedy nie brakowało, to dymem wytrujesz połowę pasażerów. Jak na swoje czasy E W pięćdziesiąt jeden był maszyną wręcz kosmiczną, a w kilku aspektach potrafił zawstydzić nawet N pięćdziesiąt siedem, produkowanego prawie trzy dekady później, choćby dzięki wózkowi Jakobsa. Niestety do dziś przetrwał tylko jeden egzemplarz i to w stanie muzealnie ozdobnym. E W pięćdziesiąt dwa, w zasadzie to samo co E W pięćdziesiąt jeden, tylko bez wózka Jakobsa. Zamiast niego dostał zwykłe dwa wózki, bo cóż, była wojna, tabor się posypał, a ci, którzy później próbowali ratować te składy, nie mieli odpowiednich części, więc stwierdzili, po co się męczyć, dajmy co mamy, byle jeździło. No i tak wyszło, trochę jak składanie klocków Lego z różnych zestawów. E W pięćdziesiąt trzy, kolejny skład pod warszawskie linie, ale w przeciwieństwie do dwóch poprzedników dostał aż trzy pary drzwi na burtę jednego wagonu. Skąd ten pomysł? Ano design pożyczono od jednostek E W pięćdziesiąt cztery.
które kilka lat wcześniej przyjechały ze Szwecji. Dlaczego więc nowy pociąg dostał niższy numer serii? Cóż, najwyraźniej ktoś cierpiał na dyskalkulię. E W pięćdziesiąt cztery. Kolejny skład, kto by się spodziewał, stworzony pod Warszawkę, a raczej zamówiony u sąsiadów z nad drugiego brzegu Bałtyku. E W pięćdziesiąt pięć. Też podróbka E W pięćdziesiąt cztery i też Warszawka. Tym razem jednak całość produkcji odbywała się w Polsce.
Polska góra!
Siedzenia w tym wozie były drewniane, przez co skutecznie umilały życie podróżnym z Warszawy do Siedlec.
Żeby do pociągu pchać się z takim kundlem.
A co z dziedzictwem serii? No cóż, nie zachowało się nic. E N pięćdziesiąt siedem. Legenda na szynach, której no nikomu nie trzeba przedstawiać. Najdłużej produkowany pojazd szynowy na świecie i jedna z najbardziej licznych serii w historii polskich torów. Można śmiało powiedzieć, że gdyby w P R L u rozdawano medale za wytrwałość w produkcji, E N pięćdziesiąt siedem zgarnąłby złoto, srebro i brąz jednocześnie, bo wytwarzano go od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Powstało ich tyle, że w szczytowym momencie można było odnieść wrażenie, że każdy pociąg podmiejski w Polsce to po prostu N pięćdziesiąt siedem w innym stanie technicznym. Od świeżo pomalowanego po taki, którego jedynym nowym elementem były graffiti na burcie. Konstrukcja? Prosta, solidna, ale bez fajerwerków. Napęd elektryczny, trzy wagony, drzwi buchające powietrzem przy zamykaniu i akustyka wnętrza przypominająca połączenie blaszanej puszki z megafonem. A jednak te jednostki miały i wciąż mają swój urok. Bo w czasach, gdy zachodnia kolej eksperymentowała z futurystycznymi kształtami, my mieliśmy niezawodny, kanciasty klocek. Do dziś można spotkać modernizowany N pięćdziesiąt siedem, które z zewnątrz próbują udawać nowoczesne pociągi, ale wystarczy, że usiądziesz w środku, a dźwięk rozruchu silników przypomni ci, że to wciąż ta sama legenda. Jeśli chodzi o modernizację N pięćdziesiąt siedem, wspomnę tylko o nich w paru słowach, ponieważ jest ich aż tyle, że do rana zabrakłoby mi nie tylko czasu, ale i prądu w laptopie. No to mamy tak, N pięćdziesiąt siedem Spot, czyli rozwijając skrót, super program odpicowania taboru z wyglądu. Za unijne pieniądze wymieniono wszystko poza bebechami, a tym samym doklejając plastikowy ryj, wciskane drzwi, psujące się od patrzenia oraz nowe lampy i siedzenia dla niepoznaki. N pięćdziesiąt siedem A K D, wynalazek Newagu dla kolei dolnośląskich, stworzony po to, by odróżniać się od innych przewoźników. N pięćdziesiąt siedem A K M. Jest to N pięćdziesiąt siedem przerobiony na produkt statko-kosmiczno-podobny. N pięćdziesiąt siedem A K E. Zmieniona nieco wersja A K M-ów, generalnie więcej plastiku i smrodu. E N pięćdziesiąt siedem A K W. Wersja dla Wielkopolski, małe okienka, nawet wygodne siedzenia i drzwi na wcisk. N pięćdziesiąt siedem A K S. Jakby ktoś wziął złom, trochę farby i postanowił udowodnić, że to wciąż jeździ.
Nie pomaluję!
N pięćdziesiąt siedem A L, tak zwany turbokibel, można go spotkać obecnie chyba na terenie całej Polski. Wnętrze to kreatywne połączenie zabytkowego klimatu z nowoczesnym kiczem. Zapach plastiku gratis, a skrzypienie w cenie biletu.
N pięćdziesiąt siedem A P. Z zewnątrz praktycznie to samo co N pięćdziesiąt siedem A K M, za to w środku na moje oko znajdziemy więcej plastiku niż we wszystkich wymienionych wyżej wersjach razem wziętych. N pięćdziesiąt siedem F P S, zwany również szpanersko Feniksem. Prezentuje się dość ciekawie, jest pomalowany jak inne kible Polregio, chociaż z początku miał być cały szary. I warto zaznaczyć, że ma deskę sedesową od E N siedemdziesiąt jeden A C. N pięćdziesiąt siedem A L C, prawie to samo co A L, z tym, że posiada zmieniony układ siedzeń, kolory oraz silnik od Czechów.
Dobry dzień.
E N pięćdziesiąt siedem A L D, te natomiast mają silnik od Austriaków. Udało się przebrnąć przez ten gąszcz modernizacji kibla, więc lećmy dalej. E W pięćdziesiąt osiem. W latach siedemdziesiątych zorientowano się, że Warszawka jest zbyt gloryfikowana, dlatego stworzono E W pięćdziesiąt osiem dla Trójmiasta. Od warszawskich składów oraz kibli różnił się większą ilością miejsc, mocniejszym silnikiem trakcyjnym dającym większe przyspieszenie, nowym czołem oraz hamowaniem elektrodynamicznym. Teoretycznie lepszy od kibli, w praktyce składy psuły się na tyle często, że produkcję zaprzestano po dwudziestej ósmej jednostce zakładanych stu. E W sześćdziesiąt. Miał to być zespół podobny do E W pięćdziesiąt osiem, ale z poprawionymi usterkami, żeby jeździł zamiast stać. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku stworzono projekt, który zakładał wyprodukowanie pięciuset jednostek.
Ile?
I to do dziewięćdziesiątego roku. W każdym razie z ponad pięciuset planowanych, dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wyprodukowano dwa prototypowe, z możliwością dokupienia czterystu kolejnych przez P K P. Ci jednak propozycję odrzucili i na tym seria się skończyła. E N siedemdziesiąt jeden. Dłuższy kibel z dodatkowym wagonem i pantografami. E D siedemdziesiąt dwa. Skrzyżowanie N pięćdziesiąt siedem z kiblem Deluxe i seriami o numerze tysiąc dziewięćset i więcej, co by udawać nowoczesny pojazd. Kilka z nich ma człony sterownicze i silnikowe od N pięćdziesiąt siedem, bo oryginalne się rozjebały. Wszystkie mają kanciaste ryj. E D siedemdziesiąt trzy. Prawie takie samo co E D siedemdziesiąt dwa, ale bardziej podrasowany. Rozpędzał się o dziesięć kilometrów na godzinę więcej niż kibel, startując wciskał pasażerów w fotel oraz miał pantograf połówkowy. Był to najnowocześniejszy pod względem konstrukcyjnym przedstawiciel rodziny kibli. Dlatego wyprodukowano tylko jeden egzemplarz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, bo stwierdzono, że nie ma sensu ekonomicznego budować więcej. E D siedemdziesiąt cztery. Tutaj już w porównaniu do poprzedników doganiamy zachód i wchodzimy w dwudziesty pierwszy wiek. E D siedemdziesiąt cztery jest debiutanckim projektem elektrycznego zespołu trakcyjnego bydgoskiej Pessy. Inżynierowie Pessy postanowili stworzyć E Z z prawdziwego zdarzenia. Według relacji lokalnych miłośników kolei, nowa jednostka bez problemu przebyła całą pętelkę w Żmigrodzie. I to bez wybuchania. Stan euforyczny został przerwany dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to dwie spięte ze sobą jednostki jadące na trasie Warszawa-Łódź nagle postanowiły, że się nie lubią i się same z siebie rozpięły. Teoretycznie można ze sobą spiąć aż trzy takie cudaki, ale żarłoby to za dużo prądu i prawdopodobnie zawiesiłoby komputer pokładowy na amen. E D sto sześćdziesiąt, czyli Stadler Flirt. Elektryczny zespół trakcyjny produkowany przez Stadlera w dawnej siedleckiej hali P K P jako rywal dla Darta, na złość Pessie.
Spodobał się przewoźnikom regionalnym, którzy wkurwieni ostro na N pięćdziesiąt siedem postanowili dla odmiany kupić coś innego. E D sto sześćdziesiąt jeden, czyli Pessa Dart. Wyprodukowany w celu zdetronizowania Pendolino. Maksymalna prędkość konstrukcyjna to sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale jak się dobrze rozpędzi, może przekroczyć dwieście. Aspiruje do miana polskiego Pendolino z raczej marnym skutkiem. Ma się mniej więcej tak do Pendolino jak polska kolej dużych prędkości do prawdziwej kolei dużych prędkości. E D dwieście pięćdziesiąt, czyli Pendolino. W stu dziewięćdziesięciu trzech państwach na świecie kursuje wersja z wychylnym pudłem. W wersji specjalnej dla Polski, Hiszpanii i Chin wahadełko jednak wymontowano. Zrozumiałe było to w przypadku Polski, ponieważ wahliwe są tory. W pozostałych państwach nie wiadomo dlaczego, a przynajmniej wahają się z odpowiedzią. Pendolino powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, czyli jeszcze dwadzieścia pięć lat przed tym, kiedy my zachwycaliśmy się, że połączyliśmy żuka dupami. Chociaż Pendolino miały jeździć w Polsce już w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, ale do akcji wkroczyła Najwyższa Izba Kontroli i cały misterny
Plan też w pizdu.
Newag Impuls, czyli Duma Newagu, produkowany od dwa tysiące dwunastego roku. Reklamowany jako nowoczesny, szybki i komfortowy. Ale wiadomo jak to w praktyce, bywa różnie. Dla jednych to elegancki pociąg z klimatyzacją i gniazdkami, dla innych kolejny przykład na to, że elektronika lubi mieć gorszy dzień akurat wtedy, gdy najbardziej się spieszysz. Pojawił się w całej Polsce, od S K M-ki w Trójmieście przez Wielkopolskę, aż po koleje śląskie. I chociaż początkowo pasażerowie podchodzili do nich z rezerwą, dziś wielu z ulgą wybiera Impulsa zamiast starego N pięćdziesiąt siedem. Od siebie mogę dodać, że są bardzo wygodne. Pessa Elf. Jeżeli planujesz jazdę tym wynalazkiem dłuższą niż pół godziny, musisz zaopatrzyć się w poduszkę pod tyłek, aby umilić sobie siedzenie. Zanim usiądziesz, sprawdź, czy fotel w ogóle nadaje się do takiej czynności. Od konkurencyjnego Impulsa różni go niższa cena i może dlatego regionalni przewoźnicy kolejowi go aż tak lubią. I tak kończymy naszą podróż po elektrycznych zespołach trakcyjnych. Trochę tego było, a rozwijając niektóre jednostki o ich kolejne wersje zapewne byłoby jeszcze więcej. Dziękuję za uwagę i zanim ktoś napisze,
Eee, a gdzie E W dziewięćdziesiąt?
Gdzie mój E N dziewięćdziesiąt cztery?
Dość.
na koniec chciałbym serdecznie podziękować kanałowi Real Hack za pomoc w materiale, twórcom strony SpichlerzFoto, sto procent kolej i KolejFilmy oraz autorom ujęć i zdjęć pokazanych na tym filmie. Dziękuję. A ja zapraszam Was na mojego Instagrama, grupę Facebook oraz Discord.